No, jest pięćdziesiątka. Takie wypady to lubię. Wcześniej dwie ryby mi spadły. Teraz jest fajnie. Dobra, szykujemy do wody. W siateczce mamy rybę na pięć dyszek. W sumie możemy się uszykować. Wam ją pokazać. A jeszcze zdjęcia se z nią nie zrobiłem. Na razie, na razie tylko na miarce. Fajna ryba. Oj, fajna. Zobaczcie tą rybę. Jaki piękny klusek. Śliczny. No. Jeszcze raz fajna kluseczka. Mamy pięć dyszek. pięćdziesiąt dwa dokładnie. Taki kleń to już jest coś pięknego. O. No bo nie, jeszcze go chwileczkę przytrzymamy. Chociaż był w podbieraku. To wam, go, wam to pokażę. No jest silna ryba. Poszedł już na swoje miejsce pod prąd.